Od różowego ibuprofenu działającego tylko na kobiety, po podwójnego cheeseburgera mniejszego niż pojedynczy. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejne 18. już zestawienie 10 przykładów, jak producenci nas oszukują. Numer 10. Jakiś czas temu w sklepie rzucił mi się w oczy lek Ibum Femina w charakterystycznym różowym pudełku. Skojarzenie jednoznaczne. Lek przeciwbólowy na kobiece sprawy. Nawet na swojej stronie piszą: Ibum Femina to pierwszy lek Ibum dedykowany kobietom. Czyli coś jak nospa i tak też go zapamiętałem. Z błędu wyprowadziła mnie dopiero pewnego razu pani aptekarka. Kiedy słysząc, że Ibum Feminy nie ma, zapytałem ją, czy mogłaby zamówić, bo chcieliśmy przetestować, ta wytłumaczyła mi, że Ibum Femina to przecież tylko zwykły ibuprofen i niczym nie różni się od zwykłego Ibum. Tak, okazuje się, że Ibum Femina to zwykły Ibum o identycznym składzie, a nawet identycznej dawce. 200 mg ibuprofenu. Po prostu, aby wkręcić dziewczyny, że ten lek może zadziałać na nie lepiej, tym samym skłonić je do zakupu, nazwali go Femina, pokolorowali na różowo, a słowa lek przeciwbólowy, przeciwgorączkowy i przeciwzapalny zastąpili bolesnym miesiączkiem, bólami głowy, oczywiście z naciskiem na migreny i bólami mięśniowymi. Wszystko, aby podpasować pod tezę, że lek jest dla kobiet. Równie dobrze mogliby zrobić lek Ibum Masculina. Pierwszy lek Ibum dedykowany mężczyznom, dobry na bóle dłoni od rąbania drewna starą siekierą, bóle głowy także podczas kaca oraz pleców od wnoszenia lodówki na 8. piętro. Numer 9. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam krem Nivea, który z 3 w 1 zamienił się w 5 w 1 bez żadnej różnicy w składzie. Okazuje się, że tego typu sztuczki stosowane są również w przypadku męskich kosmetyków. Oto żel pod prysznic Le Petit Marseillais 4 w 1. Do ciała, włosów, twarzy oraz brody. Najwyraźniej według producenta broda to ani twarz, ani włosy. W każdym razie, jak możecie się domyślić, żel nie zawsze był 4 w 1. Jeszcze niedawno był 3 w 1. Do ciała, twarzy oraz włosów. Czyżby producent dodał jakiś magiczny składnik specjalnie do brody? Wręcz przeciwnie. W składzie 4 w 1 jest to jeden składnik mniej. A żeby było zabawniej, istnieje również wariacja 2 w 1. I choć sądząc po wyglądzie skierowana jest ona bardziej do kobiet, więc nie będę jej porównywał z żelem męskim, to warto zwrócić uwagę, co składa się na to 2 w 1. Otóż 2 w 1 znaczy, że i pod prysznic, i do kąpieli. Tak, okazuje się, że kosmetyki można dzielić nie tylko ze względu na to, co będziecie nimi myć, włosy na górze głowy czy włosy na dole głowy, ale również gdzie będziecie ich używać, w wannie czy pod prysznicem. Idąc tym tropem, z żelu dla mężczyzn 4 w 1 spokojnie można zrobić żel 5 w 1. Żel do ciała pod prysznic, żel do ciała do kąpieli i dopiero do włosów, twarzy oraz brody. Dopiero co się śmialiśmy, że Rosjanie myją się środkiem 7 w 1, będącym nie tylko mydłem, żelem i szamponem, ale również płynem do naczyń, podłóg, prania, a także odstraszaczem na owady w jednym, a chyba sami niedługo będziemy mieć 10 w 1. Numer 8. Aż dwoje z Was napisało do mnie, aby poskarżyć się na tak zwane waflowe rurki Oreo.
Jak napisał Radek, kupiłem te rurki z myślą, że będą pełne kremu, jednak się rozczarowałem. Również Bettina się nabrała, myśląc, że tak jak na obrazku będą one po brzegi wypełnione kremem, a po otwarciu kremu tam jednak nie znalazła. Problem dostrzegło też wielu innych internautów. Co ciekawe, w internecie można znaleźć, że rurki Oreo dostępne są też w innym opakowaniu, o dziwo z uczciwą ilustracją. Czyżby były to rurki Oreo na dwa różne rynki? Jeden, w którym tego typu praktyki są zabronione, a drugi rób ta co chce ta. Jednak o ile uczciwą można określić ilustrację na pudełku, to już jednak nie jego wielkość. Mimo że oba opakowania zawierają po 54 gramy rurek 3 razy 18, to jak widzicie to tak zwane uczciwe jest 1,5 razy większe, aby zmylić was, że kupujecie więcej. Numer 7. Jak pisze Filip, ostatnio dostałem właśnie takie paczki od moich rodziców z Grecji. Na obrazku znajdują się 3 ciastka, co sugerowałoby, że w środku znajdują się 3 ciastka. W dodatku najprawdopodobniej lotniskowa naklejka z napisem kup 2, 1 otrzymaj gratis wcale nie pomaga w wyzbyciu się wrażenia, że ciastka będą właśnie 3. Tymczasem po otwarciu jedna wielka pusta przestrzeń i dwa małe ciastka na dnie. A tak prezentują się przy całym pudełku. Nawet jakby tych ciastek rzeczywiście było 3, wciąż byłoby miejsca na drugie tyle. Numer 6. Dwa opakowania makaronu z serem i wołowiną. Jeden to cheeseburger macaroni, drugi to double cheeseburger macaroni, czyli że podwójny. Więcej sera niż w wariancie cheeseburger macaroni, dumnie chwali się producent. Okej, tylko jak zatem wytłumaczyć, że ten tak zwany podwójny cheeseburger waży aż 10% mniej niż pojedynczy? Jak to możliwe, że podwójny cheeseburger, który w teorii powinien mieć dwa razy więcej sera, jednocześnie ma o 10 kalorii mniej na porcję? Numer 5. Ktoś inny z Was pisze: cześć, ostatnio dostałem takie czekoladki. Ołówki z mlecznej belgijskiej czekolady. Problem w tym, że ołówki są wypukłe i kolorowe tylko z jednej strony. Oczywiście zdamy sobie z tego sprawę dopiero po zapłaceniu za nie ponad 20 zł i wyjęciu ich z pudełka. Ktoś z Was powie, a z jakiego w ogóle powodu miałyby być dwustronne? Przecież i tak nie służą do pisania. Nie wiem, może z tego samego powodu, dla którego czekoladowe Mikołaje mają pełny kształt? A to, że w środku czasem kryją się niesprzedane na Wielkanoc zające, to już zupełnie inna sprawa. Numer 4. Z kolei w słowach nie przebierała Julia, która na Instagramie Planety Faktów podesłała mi kilka zdjęć swojej nowej gry karcianej Dobble, wprost ją określając jako zdzierstwo. Oto jak puszka Dobble prezentuje się z zewnątrz, oto jak po otwarciu, a oto jak po spojrzeniu tam, gdzie producent pewnie nie chciałby, abyście patrzyli. Wklęsłe dno sięgające niemal połowy opakowania. No jakoś trzeba przykryć tę skromną liczbę kart znajdujących się w środku. Tylko czemu po prostu nie zrobić niższej puszki? No tak, głupie pytanie. Numer 3. A oto zdjęcie podesłane przez Joannę. Przedstawia ono dwa różnej wielkości opakowania tego samego suplementu diety Urydynox, mimo że w obu kryje się ta sama ilość 30 tabletek. Tylko spójrzcie, jak sprytnie producent rozsunął tabletki w każdym listku, aby optycznie powiększyć pudełko i niewykluczone, aby umotywować w ten sposób podwyżkę ceny. Bowiem, jak pisze Joanna, za nowe, większe opakowanie zapłaciła o 2 zł więcej niż za stare, mniejsze.
Numer 2. Oni naprawdę nazywają to mieszanką grzybów, pisze pewien internauta i dzieli się tym, co faktycznie znalazł w opakowaniu mającym zawierać miks pieczarek, twardziaków i boczniaków. Jak widzicie, tych dwóch ostatnich w środku znajduje się tyle, co kot napłakał. Dodając je do jakiegoś dania nawet byście nie poczuli, a cena pewnie dwa razy wyższa niż za same pieczarki. To już nawet mieszanka studencka wydaje się być bardziej fair. Numer 1. A na koniec absolutny hit. Bezprzewodowa mysz komputerowa SteelSeries z rzucającym się w oczy napisem najlepsza mysz gamingowa według serwisu IGN. Czy to właśnie nie po tę mysz sięgnęlibyście, kupując na szybko mysz w markecie? Dopiero po dokładniejszym przyjrzeniu się możecie dostrzec, że to nie mysz, na którą właśnie patrzycie, jest najlepszą myszą gamingową. Ona jest tylko od twórców najlepszej myszy gamingowej. Tutaj podobnie. Najlepsza mysz e-sportowa według magazynu PC Mag, a tak naprawdę to tylko mysz od twórców najlepszej myszy e-sportowej według magazynu PC Mag. Manipulacja i naciąganie faktów w najczystszej postaci. Natalia Janoszek lubi to. Okej, tym naciąganym jak kalesony firmy Sony akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie odcinki z tej serii na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale. Cześć!